Znasz to uczucie, gdy jedziesz z Polski do Czech i nawet nie zauważasz, że przekroczyłeś granicę? To właśnie strefa Schengen. dwadzieścia dziewięć państw, ponad czterysta milionów ludzi. Bez paszportów, bez kontroli. Ale w ostatnich miesiącach coraz więcej granic wraca. Niemcy kontrolują auta z Polski, Francja z Włoch, Austria ze Słowacji. Oficjalnie tymczasowo. W praktyce trwa to od miesięcy, a w niektórych miejscach od lat. Powody? Nielegalna migracja, przemyt ludzi, wojna na Ukrainie, presja na granicy z Białorusią. Każdy kraj podaje swoje argumenty, ale w tle chodzi o coś więcej. O zaufanie. Bo gdy każdy zamyka się po swojej stronie, wspólny system przestaje działać. Eksperci mówią wprost. Schengen jest pod największą presją od dwa tysiące piętnastego roku, a my jesteśmy tego świadkami. Więc pytanie brzmi: Europa bez granic, czy raczej Europa po nowemu?